Dobry wieczór Państwu. Z Chorzowskiej Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu kłania się Państwu Łukasz Gliński zza kamer i urządzeń transmisyjnych oraz mówiący te słowa Mirosław Sobczak. Drodzy Państwo, kolejny miesiąc, kolejna audycja z naszego cyklu, cyklu wprowadzającego nowe, a właściwie odrestaurowane, piękne, grające przedmioty na stan naszej galerii, tak abyście Państwo mogli je podziwiać później na żywo. Drodzy Państwo, dzisiaj przedstawiam Państwu gramofon firmy Philips. Gramofon niezwykłej moim zdaniem urody. Zresztą macie Państwo obrazek tego gramofonu, myślę, przed sobą. Gramofon ma wspaniałe proporcje. Jest takim wycyzelowanym dziełkiem sztuki, które zaskakuje w każdym momencie. Zwróćcie Państwo uwagę, ja otwieram pokrywę gramofonu i nie muszę się przejmować tym, że ona mi się zatrzaśnie, ponieważ po prawej stronie, dokładnie w tym miejscu, znajduje się bardzo ciekawy, wydawałoby się, że prosty, ale jednocześnie dosyć zaawansowany w sensie konstrukcyjnym mechanizm. Mechanizm powodujący, że pokrywa tego gramofonu po otwarciu znajduje się w absolutnie idealnej pozycji do zakładania płyty i do obsługi. Zwróćcie Państwo uwagę, że żeby zamknąć, należy przesunąć ten element w tył i on się wtedy pięknie nam zamyka. Zresztą e, będę o tym elemencie jeszcze mówił e, po omówieniu funkcji tego gramofonu e, w części naszej audycji, która będzie omawiała, co zostało zrobione, aby ten gramofon mógł tak pięknie wyglądać. Ale najpierw kilka informacji technicznych związanych z tą śliczną konstrukcją, e, śliczną, ale również pięknie grającą. Po pierwsze, gramofon został wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym.
przez oddział Philipsa w Austrii. Jego symbol, po którym go można znaleźć, znaleźć go w sieci, to Philips dwadzieścia dwa G A trzysta osiem. Potocznie o nim mówimy Philips trzysta osiem Hi-Fi. I z tym znaczkiem Hi-Fi, który umieszczony jest dokładnie w tym miejscu, to nie jest żadna reklamowa przesada, ponieważ gramofon rzeczywiście spełnia wszystkie normy High Fidelity obowiązujące w normie czterdzieści pięć tysięcy pięćset niemieckiej. Do tego stopnia, że gramofon w miejscu, w którym znajduje się, w miejscu, w którym znajduje się e, regulacja antyskatingu, przypominam, że antyskating to regulacja siły dośrodkowej, e, jest tak precyzyjna, że jest wyskalowana dla dwóch rodzajów szlifów igieł wtedy używanych, czyli dla igieł sferycznych i dla igieł o szlifie eliptycznym. Drodzy Państwo, gramofon to konstrukcja e, oparta na drewnianej, pięknej drewnianej ramie, e, w której osadzone jest aluminiowe chassis, e, aluminiowe chassis, do którego przykręcone są wszystkie elementy konstrukcyjne. Gramofon ma wymiary trzysta sześćdziesiąt na sto osiemdziesiąt pięć na trzysta cztery milimetry, więc można by powiedzieć, że jest takiej wielkości, jak to się mówiło kiedyś, M I D I. Duża wieża to była czterysta trzydzieści milimetrów, M I D I to było trzysta sześćdziesiąt milimetrów szerokości. Gramofon wyposażony w znakomitą, oryginalną, zaznaczam, oczywiście z nową igłą, oryginalną wkładką dedykowaną do tego gramofonu, wkładką Philips czterysta. Jest to znakomita wkładka, polecam Państwu, jeśli będziecie Państwo mieli możliwość taką wkładkę do różnych gramofonów, bo to wkładka półcalowa, którą można zamontować w dowolnym gramofonie z montażem półcalowym. Ten gramofon ma również montaż półcalowy, ale bardzo ciekawa rzecz, pokażę ją Państwu. Philips wpadł w tamtych czasach na znakomity pomysł. Otóż większość wkładek jest przykręcana do hentrzela, czyli do tego elementu, śrubkami. Potem jest kwestia kalibracji odpowiedniej tej wkładki. Otóż Philips wymyślił bardzo ciekawą rzecz. Wymyślił, drodzy Państwo, taką specjalną szufladkę, która zakończona jest bardzo wysokiej jakości, bardzo wysokiej jakości złączem, które po wsunięciu tej szufladki łączy się z, z na stałe przylutowanymi przewodami sygnałowymi, które idą od hentrzela przez ramię aż do wyjścia gramofonu. A nasza wkładka w tym przypadku Philips czterysta, pokazuje oryginalny Philips czterysta z idealnie nową igiełką, to jest M K dwa model.
Wspaniale jest montowany, dlatego że wystarczy tę wkładkę po prostu wsunąć i zatrzasnąć taki specjalny zatrzask. Pozbywamy się tutaj elementów lutowanych, które czasami dają zimny lut. Pozbywamy się tutaj jakichś dziwnych kabelków, które są standardem oczywiście w gramofonach, ale które po pewnym czasie na tych łączach zachowują się w różny sposób, zwiększa się tam opór i tak dalej, i tak dalej. Ale co najważniejsze, tego typu układ z, z montażowy powoduje, że po wsunięciu tej szufladki w headshella gramofon z punktu widzenia geometrii wkładki w stosunku do talerza jest znakomicie skalibrowany. Wystarczy, że dobierzemy prawidłowo nacisk i mamy fantastycznie skalibrowany gramofon. To bardzo ważne, powoduje to, że ten gramofon po prostu pięknie gra od samego początku. Następna bardzo charakterystyczna rzecz dla tego gramofonu. Gramofon jest z tak zwanym pływającym zawieszeniem. Pokażę to Państwu najpierw z talerzem zamontowanym. Zwróćcie Państwo uwagę, że jak ja dotykam tego talerza gramofonu, to on cały się rusza, ale nie tylko talerz. Rusza się również cały układ ramienia z handshelem i wkładką. Cóż to oznacza? Ano oznacza to, że gramofon jest wspaniale odseparowany, odseparowany od czegoś, co, co nazywa się obudową gramofonu i oczywiście miejscem, na którym on stoi. Gramofon jest półautomatem. Co to znaczy półautomat? To znaczy, że musimy rozpocząć odtwarzanie ręcznie. Ja Państwu tutaj włączę na sekundeczkę płytę. Mamy tu piękny um, album Bennego, Benny Goodmana, ale nie będziemy go słuchać, natomiast ja Państwu pokażę tylko, jak działa ten półautomat. Półautomat działa w taki sposób, że po zakończeniu płyty my ją sobie tutaj ustawimy, włączymy start, gramofon trzeba oczywiście wystartować, przesuniemy na sam prawie koniec, opuścimy tutaj, zaraz o windzie też powiemy, opuścimy tutaj ramię i poczekamy sobie na wyłączenie. Po prostu gramofon tylko podniesie ramię, ale nie ma tam żadnego układu elektromechanicznego, który to ramię wycofa z powrotem. To charakteryzuje gramofony o bardzo wysokiej jakości dźwięku, wszelkiego rodzaju mechanizmy dodatkowe wewnętrzne. O właśnie, proszę zobaczyć, gramofon się wyłączył z zasilania i podniósł nam pięknie ramię z igłą, żeby ona nie leżała na tej płycie. Warto też pokazać, zaraz to Państwu pokażę, zdejmując tę płytę, jak wspaniale wyregulowany i jak skonstruowany jest tutaj układ opuszczania, opuszczania ramienia na, na płytę. Jest to układ elektromechaniczny, bardzo płynnie działający. On nie potrzebuje żadnych smarów. Proszę zwróćcie Państwo uwagę, że jak ja nacisnę ten przycisk, to ramię Pięknie, proporcjonalnie opada w dół. Wystarczy nacisnąć do góry i ramię pięknie, proporcjonalnie podnosi się do góry. Układ jest naprawdę fantastycznie skonstruowany. Jest to konstrukcja elektromechaniczna, bardzo trwała skądinąd. Pozwolę sobie teraz troszeczkę rozebrać ten gramofon, żeby Państwu jeszcze pokazać jego troszeczkę wnętrza, ale w międzyczasie jeszcze jedna rzecz. Drodzy Państwo, ten gramofon jest naprawdę wykonany niezwykle precyzyjnie. To są lata, w których nie oszczędzano na niczym. Ten talerz jest fantastycznym odlewem aluminiowym, świetnie spolerowanym, a to już nasza praca. Natomiast takie drobiazgi, których nie wiem, czy to będzie widać, ale na przykład pomiędzy matą tego gramofonu a y, otworem, na, na który, który nakłada się na podtalerzyk, jest założony specjalny, sprężynujący materiał, który ma ustabilizować pięknie ten talerz na osi podtalerzyka. Takich rzeczy w zasadzie dzisiaj się już nie robi. To są drobiazgi, które wpływają na brzmienie. Proszę zwróćcie Państwo uwagę na ten podtalerzyk. Ten podtalerzyk również, żeby nie ruszał się w pozycji pionowej w żaden sposób, jest tutaj zblokowany specjalnym kształtownikiem. Bardzo ważna rzecz konstrukcyjna. Ten gramofon zmienia prędkość obrotową, pokażemy to Państwu, załączymy go, zmienia prędkość obrotową tak jak tak zwane audiofilskie współczesne gramofony, na przykład Thorensa, czyli w sposób mechaniczny. Przełączając ten przełącznik, przełączając ten przełącznik, o proszę bardzo, już w tej chwili mamy obroty czterdzieści pięć, krótko mówiąc paseczek spada z górnej części, tu jest taki specjalny metalowy, ja go Państwu pokażę, zatrzymam to. Tu jest taki specjalny metalowy element, który w przypadku podniesienia elementu podnoszącego pasek wrzuca ten pasek w określony, o właśnie, robi to błyskawicznie, robi to błyskawicznie i bardzo precyzyjnie. Bardzo ważna uwaga, dosyć rzadka w sumie rzecz. E, gramofony paskowe zwykle, jak Państwo może pamiętają, mają paski płaskie. Otóż ten gramofon ma pasek o przekroju kwadratowym. Jest to specjalny pasek o przekroju kwadratowym. Gdybyście Państwo kiedyś mieli taki gramofon, pamiętajcie, do tego gramofonu jest potrzebny pasek o przekroju kwadratowym. Bardzo ważna, istotna rzecz, o której chcę jeszcze Państwu powiedzieć i pokazać. Mam nadzieję, Łukaszu, że to będzie widać. Zwróćcie Państwo uwagę, że to miękkie zawieszenie, które powoduje, że cały ten układ sobie tutaj pięknie pracuje, do transportu, i tak powinno być w każdym porządnym sprzęcie, ma możliwość zaaretowania. Powinniśmy mieć taką śrubeczkę, ja taką śrubeczkę oczywiście przygotowałem tutaj. Wystarczy ją wkręcić w specjalnie przygotowane miejsce, zakręcić do końca, wtedy ten mechanizm staje się sztywny i można swobodnie ten gramofon przenosić, przewozić bez jakichkolwiek problemów związanych z jego ewentualnym późniejszym używaniem. Drodzy Państwo, no gramofon wygląda absolutnie jak nowy, zachowuje się absolutnie jak nowy. Cóż myśmy takiego przy tej konstrukcji zrobili? Jak to zwykle jest z, takimi, z takim sprzętem, takie konstrukcje trafiają do nas w stanie, no powiedziałbym, nie najpiękniejszym wizualnie. I tak było również w tym przypadku. E, pokrywa gramofonu. Ona w tej chwili wygląda prawie idealnie, prawie idealnie. Mówię prawie, dlatego że w tym miejscu, jeszcze pod kątem, jak się przyjrzeć, widać taką półokrągłą, to już nie jest rysa, to jest jakby przebarwienie bardziej tego materiału, z którego jest zrobiona ta pokrywa. Otóż e, nie wiemy, jak to się zdarzyło i dlaczego, ale wygląda na to, że ten gramofon został potraktowany czymś bardzo gorącym, takim jak lutownica i bardzo głęboko. Pokrywa była długo i solidnie polerowana, natomiast okazało się, że w pewnym momencie ta rysa jest tak głęboka, że już nie bardzo możemy sobie pozwolić na to, żeby głębiej wchodzić w materiał, ponieważ on się zaczynał odbarwiać. Uznaliśmy, że to będzie taka delikatna skaza, która będzie pokazywała, że urządzenie ma jednak pięćdziesiąt lat. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty jeden do dwa tysiące dwudziestego jeden. Następna rzecz, którą żeśmy zrobili w tym gramofonie. Ano właśnie ten piękny i, i skutecznie działający mechanizm podtrzymywania, podtrzymywania klapy. E, wbrew pozorom ten mechanizm składa się z czterech elementów: zewnętrznej obudowy, nóżki specjalnego kształtownika w środku z odpowiednimi dziurkami oraz ze stalowego drutu o określonej sprężystości, który ma specjalne, specjalny kształt. Ten drut był złamany wewnątrz tego urządzenia. Wbrew pozorom ten mały drucik zajął mi sporo czasu, żeby dopasować o takiej sprężystości, długości, żeby dorobić maleńkimi szczypcami taki kształt, ale udało się to. Wszystko to pięknie funkcjonuje, jak Państwo widzicie, bez żadnego problemu. To jest jedna z tych pokryw, które nigdy nie psują się na zawiasach, nie opadają, bo mają po prostu to fantastycznie przygotowane tutaj z boku. Co dalej? Oczywiście zrobiliśmy renowację drewna. Mam nadzieję, że to widać, ale to drewno w tej chwili naprawdę wygląda, jakby gramofon był wyjęty z pudełka. Zostało to delikatnie spolerowane. Oczywiście po całkowitym rozebraniu gramofonu, czyli krótko mówiąc, została nam ta drewniana ramka, trochę jak ramka do obrazka, tak to wyglądało, która została kilkakrotnie spolerowana, a następnie nasączona e, odpowiednią lakierobejcą w takim kolorze, w jakim było. To jest kolor takiego delikatnego tiku. E, świetnie to zadziałało. E, zrobiliśmy również renowację silnika polegającą na jego przeczyszczeniu, otwarciu, przeczyszczeniu i przesmarowaniu w miejscu panewki e, tam na dole. Oczywiście zostały również przesmarowane osi podtalerzyka i panewka główna, w którą ta oś podtalerzyka wchodzi. To bardzo ważne, W gramofonach Philipsa trzeba to odkręcić od dołu, wyjąć tę panewkę, wyjąć cały podtalerzyk, wyczyścić go absolutnie do czysta. Ja to robię akurat spirytusem zwykłym. Potem to osuszyć, wysuszyć to sprężonym powietrzem, założyć tutaj smar. Ja akurat zakładam smar E U T cztery, żaden wyrafinowany. Jest to smar, który pracuje w bardzo wielu łożyskach. Te akurat nie są jakoś bardzo wysoko obciążone ani pod względem temperatury, ani dużych obciążeń mechanicznych. Kilka, kilkanaście lat spokojnie te smary sobie tutaj będą pracowały. Cóż dalej? Ten gramofon jest wyposażony, jak w tamtych czasach z tego rynku, czyli z rynku niemieckiego, austriackiego, w tak zwaną wtyczkę D I N. Ta wtyczka też została całkowicie rozebrana. My nie lubimy wymieniać tych wtyczek. Te wtyczki oryginalne są naprawdę innej jakości. Warto sobie zadać trud, warto ją rozebrać, warto ją rozlutować, w myjce ultradźwiękowej ją pięknie umyć, później zalutować z powrotem i włożyć. No myślę, że ta wtyczka to kolejne pięćdziesiąt lat będzie mogła funkcjonować. Wszystkie styki działają rewelacyjnie, przewód jest absolutnie miękki, drożny, fantastycznie to funkcjonuje. Drodzy Państwo, gramofon Philips dwadzieścia dwa G A trzysta osiem Hi-Fi, rocznik siedemdziesiąty pierwszy. Jeśli Państwo kiedykolwiek traficie na możliwość pozyskania takiego sprzętu, serdecznie polecam. To urządzenie, które nie tylko jest urokliwe, nie tylko zwraca uwagę swoimi pięknymi proporcjami, jakością wykonania detali, ale co najważniejsze, naprawdę pięknym dźwiękiem. Oryginalna wkładka czterysta, taka jak tu jest zamontowana, zapewnia pasmo przenoszenia od dwudziestu do dwudziestu kiloherców, czyli pełne pasmo akustyczne spełniające warunki norm hi-fi oraz naprawdę bardzo mały poziom przydźwięków. W związku z tym, że cała konstrukcja, tak jak to pokazywałem, jest świetnie odseparowana. Zapraszamy, drodzy Państwo, w momencie, w którym nasza galeria będzie już fizycznie otwarta, do oglądania tego sprzętu i do oczywiście posłuchania go. A on od dzisiaj na stałe zagości w naszej galerii. Drodzy Państwo, polecając stronę Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu w Chorzowie na Facebooku, bardzo serdecznie dziękuję Łukaszowi za transmisję.
Bardzo pięknie dziękuję Państwu za, za uwagę i zapraszam w lutym na kolejną audycję Renowację Miesiąca. Jest już przygotowana pewna niespodzianka. Mam nadzieję, że będzie to przedmiot dosyć dziwny i bardzo rzadki, niemniej fascynujący. Prace nad nim jeszcze trwają, ale już praktycznie rzecz biorą się kończą. Będziemy go mogli Państwu pokazać. Bardzo pięknie Państwu dziękuję. Zapraszam na naszą stronę, zapraszam do obserwowania wydarzeń, które planujemy i zapraszam do odwiedzania nas w momencie, w którym tylko będzie to możliwe fizycznie. Kłaniam się nisko. Mirosław Sobczak.